To było tak fajnie. Poczekaj, poczekaj, Aleksander, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ja teraz ciebie potrzebuję. Ale wiecie co, możecie nie siadać. Będzie kolejny pląs. Słuchajcie, ja poproszę C-dur. Deska do deski, bo już deski dwie, a te dwie deski wykorzysta się. Zwiążę te deski, moje deski dwie, związane deski to już łajba fest. I deska do deski to już deski dwie, a te dwie deski wykorzysta się. Zwiążę te deski, moje deski dwie, związane deski to już łajba fest. Byłem zdziwiony i mnie bolał łeb, gdy na tej wyspie obudziłem się. Leżę na piasku i dwie deski też. Jak mam te dechy, to już nie jest źle. I deska do deski to już deski dwie, a te dwie deski wykorzysta się. Zwiążę te deski, moje deski dwie, związane deski to już łajba fest. I deska do deski to już deski dwie, a te dwie deski wykorzysta się. Zwiążę te deski, moje deski dwie, związane deski to już łajba fest. Chociaż nieśmiały jestem bardzo, na samą myśl zawstydziłem się. Ściągam koszulę szybko raz i dwa, mam brzucha na wierzchu, lecz i żagiel mam. I deska do deski to już deski dwie, a te dwie deski wykorzysta się. Zwiążę te deski, moje deski dwie, związane deski to już łajba fest. I deska do deski to już deski dwie, a te dwie deski wykorzysta się. Zwiążę te deski, moje deski dwie, związane deski to już łajba fest. Lico mam zarośnięte strasznie, więc by za pirata nie wzięli mnie. Kijek i gacie sprytnie złączy się. Gacie na kiju i bandera jest, więc deska do deski to już deski dwie, a te dwie deski wykorzysta się. Zwiążę te deski, moje deski dwie, związane deski to już łajba fest. I deska do deski to już deski dwie, a te dwie deski wykorzysta się. Zwiążę te deski, moje deski dwie, związane deski to już łajba fest. Związane deski to już łajba fest. Żagiel z koszuli i bandera też. A że natura obdarzyła mnie, to także działo na nim znajdzie się. I deska do deski to już deski dwie, a te dwie deski wykorzysta się. Zwiążę te deski, moje deski dwie, związane deski to już łajba fest. I deska do deski to już deski dwie, a te dwie Deski wykorzysta się, zwiążę te deski, moje deski dwie. Związane deski to już łajba fest. Rano ból głowy, wyspa nie wiem gdzie. Gacie, koszula, kijek, deski dwie. Związałem dechy, już pcha mnie wiatr. Płynę drewnianym pancernikiem świat. I deska do deski to już deski dwie. A te dwie deski wykorzysta się. Zwiążę te deski, moje deski dwie. Związane deski to już... Sami śpiewacie! I I deska do deski to już deski dwie, a te dwie deski wykorzysta się. Zwiążę te deski, moje deski dwie. Związane deski to już łajba fest. Wielkie brawa dla was, Aleksandrze, dziękuję. No.